Jeszcze włączyć nagrywanie warto. Jak Ci się podobała sesja z LaQ?
Jak to sesja w LaQ? Było śmiesznie, było wesoło, a efekty na pewno będą super.
Ewcia, jak poszło dzisiaj nam?
Sesja bardzo fajna, najfajniejszy był jednorożec.
Ale poczekaj, ten na bluzach? Czy ten gość specjalny?
Nie, ten taki prawdziwy, ten prawdziwy.
Coś jeszcze chciałeś powiedzieć?
<laughs> Nie, chciałem się ubrać.
Nie. Michał, jak oceniasz dzisiejszą sesję?
3+.
O, dlaczego tak nisko?
No bo ktoś musi.
Nasza firmowa maruda. Monia, jak oceniasz dzisiejszą sesję?
No.
Jak nam poszło?
No zarąbiście jak zwykle.
Co Ci się najbardziej podobało?
Kto jak nie my? Ty do mi.
<laughs> Dzięki. Ola, jak oceniasz dzisiejszą sesję?
No jak zawsze wyśmienicie. To tutaj jest, myślę, że gwarancja każdej naszej sesji.
No to prawda.
Zawsze wychodzi super.
A co Ci się najbardziej podobało?
Wkładanie jednorożcowi palca do nosa.
<laughs> To rzeczywiście unikalne doświadczenie. Ania?
Najbardziej podobało mi się to, że jesteśmy tacy zgrani i generalnie wszystko nam idzie jakby gładko, jak po maśle.
O, to prawda.
<laughs>
Tomuś, jak oceniasz dzisiejszą sesję?
No pozytywnie, bardzo, bardzo fajnie.
Tak?
Na plus zaskoczyła mnie spódnica.
<laughs> Ale że co, że zaskakująco dobrze się w niej czułeś?
Nie, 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 nie.
<laughs> Wygodna rzecz, nie?
Ale wygodna. Tak.
No, warto rozważyć, nie? Na przyszłość. Sebuś, jak Ci się podobała nasza sesja?
Tak. O, mega fajna.
Tak?
Coś nowego.
A tak, bo Ty pierwszy raz z nami.
No ja pierwszy raz.
Okej, a co Ci się najbardziej podobało? Co byś powtórzył?
Jednorożca.
<laughs> Maciej, jak Ci się podobała dzisiejsza sesja?
Przepięknie było.
Powiedz, jak nam poszło.
Świetnie nam poszło, jak mogło pójść inaczej?
Tak? A co Ci się najbardziej podobało?
Różowy w H.
<laughs> Ale to zbyt ogólnie, to co, że bluzy? Czy też?
Też.
Okej. O, szefowa! Jak oceniasz naszą dzisiejszą sesję?
No, było super. Tak myślę.
Super, nie?
Mi podoba się w ogóle to miejsce.
Co
To są moje klimaty. <laughs> Bardzo dobrze się tu czułam.
Było super, to prawda. Efekty niebawem.